Zaprawdę Ty jesteś Król ukryty, Bóg Izraela, Zbawiciel. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj czcimy rzeczywiście Króla ukrytego. Króla, który postanowił na aż trzydzieści lat z tego czasu, który sobie przeznaczył, z tych trzydziestu trzech lat, postanowił, że te trzydzieści lat spędzi w ukryciu. W ukryciu domu nazareteńskiego. Dlatego też dzisiaj świętujemy Święto Świętej Rodziny. Niewiele jesteśmy w stanie powiedzieć na temat tego, jak to życie przebiegało, ponieważ ewangeliści rzeczywiście postanowili zachować tę wiedzę w taki sposób, okryć ją pewnym całunem tajemnicy, ponieważ to, co się działo w domku nazarytańskim, z jednej strony było jak najbardziej proste i można by powiedzieć prozaiczne, a z drugiej strony cudowne i niewypowiedziane. Drodzy wierni, Kościół Święty późno wprowadził święto Świętej Rodziny. Dopiero papież Leon trzynasty rzeczywiście ukazał ten przykład dla poszczególnych rodzin. Ale Kościół, jak dobra matka, daje swoim dzieciom rzeczy stare i nowe. Daje nam takie piękne święta, jak wczoraj obchodzone święto Objawienia Pańskiego, święto bardzo stare, i daje nam święto zupełnie nowe, święto Świętej Rodziny. I oczywiście Kościół, natchniony Duchem Świętym, odpowiada na potrzeby danej konkretnej sytuacji, w której my możemy rzeczywiście potrzebować konkretnego wsparcia, lekarstwa i przykładu. I zaprawdę, zaiste profetyczny był to gest papieża Leona trzynastego, który kazał czcić świętą rodzinę w sposób szczególny, kazał ją naśladować. Dlaczego? Dlatego, że niejako zapowiadał to, co, to, to zło, które wokół rodziny zaczęło się dziać. Oczywiście kryzys rodzin, można powiedzieć, nastąpił mniej więcej od czasów rewolucji francuskiej, kiedy wprowadzono to wielkie bezprawie, jakim jest rozwód. To było mocne uderzenie, ale to nie było jedyne uderzenie w rodzinę, ponieważ widzimy, że ta rewolucja, postępując, przede wszystkim za swój cel wzięła zniszczenie rodziny. Dlaczego tak ważne dla wrogów Kościoła i dla wrogów Boga jest zniszczenie rodziny? Ano, chyba każdy z nas rozumie, jak ważna jest rodzina. Większość z nas prawdopodobnie właśnie w tym W tej małej komórce ludzi zjednoczonych wokół Chrystusa usłyszała o Panu Bogu. Zanim poszliśmy do kościoła, najpierw być może nasza mama, albo tatuś, albo dziadek, albo babcia tłumaczyli nam, że jest Pan Bóg, którego nie widzimy. Być może pokazywali nam jakiś święty obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa czy Matki Bożej i mówili nam, że to są święte osoby, które są w niebie. Może myśmy wtedy jeszcze nie za bardzo wiedzieli, co to znaczy być w niebie, ale już wiedzieliśmy, że pewna nadprzyrodzoność do nas się przybliża. Prawdopodobnie również nauczyliśmy się pierwszych modlitw od naszych rodziców albo dziadków. I być może przykład tatusia i mamusi, którzy klękali wieczorem do wspólnej modlitwy, był tą zachętą, że i my razem z nimi na swój sposób jeszcze, być może jako małe szkraby, modliliśmy się do Pana Boga, tak jak umieliśmy, starając się powtarzać za dorosłymi te piękne słowa modlitwy. Drodzy wierni, dopiero potem zaprowadzono nas do kościoła. Dopiero potem usłyszeli, usłyszeliśmy głos kapłana, który przekazywał nam naukę Bożą. Dopiero potem zobaczyliśmy mszę świętą, sakramenty. Ale pierwsze ziarno, które zostało zasiane w naszej duszy, ziarno wiary, w większości wypadków dokonało się, ten, ten siew się dokonał właśnie w naszych rodzinach. I jeżeli rodzina jest katolicka, jeżeli rodzina jest rzeczywiście Boża, to potrafi wydać piękne owoce, które będą w stanie ostać się wobec tej nawałnicy sił wrogich Panu Bogu. Natomiast kiedy rodzina zostanie mocno nadwyrężona, kiedy te ideały katolickie zostaną gdzieś tam zapomniane albo przeinaczone, wtedy zaczyna się dramat. Wtedy się zaczynają naprawdę bardzo ważne, bardzo wielkie problemy, z którymi borykają się i dorośli, i młodzież, i dzieci. Drodzy wierni, jak się to dzieje, że nasze rodziny się chwieją? Ano, wszelkie te ataki, w co, czego dotyczą? Przede wszystkim dotyczą tego spoiwa, które jednoczy rodzinę. A co tak naprawdę jednoczy rodzinę? No przede wszystkim miłość wobec Pana Boga i miłość bliźniego. To w rodzinie się najbardziej powinno praktykować te dwa rodzaje miłości, które są ze sobą połączone. Miłość Boga i miłość bliźniego.
I niestety ze smutkiem należy powiedzieć, że nie tylko ci zewnętrzni wrogowie Kościoła uderzyli w miłość, ale też i uderzyli w miłość ci, którzy z wnętrza próbują ją niszczyć. I cóż się stało, kiedy ukazała się encyklika Amoris Laetitia? A właśnie się okazało, że miłość to jest coś, być może być, może być czymś ulotnym, chwilowym, że może być przez jakiś czas, a potem nie będzie. I dlatego też zostało w jakiś sposób zalegalizowane wiarołomstwo. Cóż już znaczy ludzka przysięga wobec Pana Boga, wobec Kościoła, kiedy się zobowiązujemy publicznie do tego, że będziemy kochać, że będziemy wierni, że pozostaniemy ze sobą aż do śmierci. Może się okazać, że miłość, która dla współczesnego człowieka to jest tylko uczuciem, przeminie i można się rozejść i można udawać, że wszystko jest w porządku. Tak jak zawrzeć sobie cudzołożny związek, a będzie wszystko w porządku. Drodzy wierni, została wypaczona, wypaczone pojęcie miłości. I następnym ciosem była, był ten dokument Fiducia Supplicans, która nie tylko, że w jakiś sposób nadwyrężyła pojęcie miłości, wierności i prawdomówności, ale jeszcze sprowadziła człowieka właściwie do chuci, do wszelkiego rodzaju namiętności, które same w sobie, będąc nieraz sprzeczne z wolą Bożą i będąc destrukcyjne dla człowieka, stały się przedmiotem błogosławieństwa. Co to znaczy, że można kogoś pobłogosławić, kto ulega tego typu rzeczom i jakby nie chce się z tego wydostać? To znaczy, że dla Kościoła Nowego Adwentu to już jest zupełnie normalna rzecz, że jest to zupełnie akceptowalna sprawa, bo przecież pobłogosławić można tylko to, co jest dobre, nie to, co jest złe. Czyli dla tych ludzi to już są złe rzeczy. Drodzy wierni, widzimy, że rodzina nieraz się rozpada dlatego, że nie jednoczy się wokół Chrystusa. A jak wygląda nasze codzienne życie rodzinne? Czy czasem nie jesteśmy podzieleni na wiele takich niby kapliczek, każdy ma swoją, w której sprawuje swój własny kult? Czy czasem nie jest tak, że jeden biegnie do telewizora, drugi do komputera, trzeci do komórki, czwarty do PlayStation? I każdy sobie coś tam ogląda, każdy sobie coś tam robi, bawi się, a nie mamy czasu dla siebie. Nie mamy czasu dla Pana Boga.
Taka rodzina jest zupełnie bezbronna. Nie ma w sobie tego systemu odporności, ponieważ sama otwiera się na wszelkiego rodzaju wirusy, które będą przychodziły z tego świata. I proszę nie łudzić się, że jak ktoś ogląda jakiś tam serial na Netflixie, że to nie zaszkodzi, bo ja jestem przecież tradycyjnym katolikiem i znam na wyrywki katechizm Kościoła katolickiego. Właśnie te wszelkiego rodzaju seriale są po to, żeby zmieniać nasze myślenie, ażeby z nas robić liberałów i libertynów, ażebyśmy po prostu myśleli tak, jak myśli świat. Dlatego też, drodzy wierni, ideał, który ukazał nam papież Leon trzynasty, ideał świętej rodziny jest dla nas szczególnie aktualny. Jest to lekarstwo na nasze choroby. Cóż możemy powiedzieć o tym przykładzie? I niewiele, i bardzo wiele. Jak wyglądało życie świętej rodziny? Nic praktycznie ewangeliści nam nie podają poza małymi szczegółami z dzieciństwa Pana Jezusa, ale przecież możemy bez używania jakiejś fantazji śmiało powiedzieć, jak wyglądało życie Najświętszej Maryi Panny, zwłaszcza wtedy, kiedy Pan Jezus był niemowlęciem. Jak ona wykonywała wszelkie codzienne swoje sprawy, gotowała, sprzątała, prała, a we wszystkich tych czynnościach spoglądała na swoje dziecię, na Pana Jezusa i adorowała Boga owiniętego w pieluszki. I wszystko czyniła dla swojego Syna, który będąc jej synem, był zarazem synem samego Boga. A kiedy Pan nasz Jezus Chrystus stał się młodzieńcem, z całą pewnością był codziennie w warsztacie świętego Józefa. I tenże mąż sprawiedliwy, wylewając poty, ażeby zarobić na potrzeby swojej rodziny, ciężko pracował i patrzył na Chrystusa, który mu towarzyszył i go wspomagał. Nie tylko trudem fizycznym, ale też i swoją łaską i dawanym bytem, które, który jako dar Boży był udzielany wszystkim ludziom przez Pana Jezusa w sposób szczególny, z największą miłością wobec swojego przybranego Ojca, świętego Józefa. Życie codzienne, modlitwa, praca, wykonywanie obowiązków i wspólnota rodzinna zjednoczona wokół Chrystusa to ideał, który został nam nakreślony. Drodzy wierni, Co powinniśmy zrobić? Myśmy powinni przede wszystkim bronić naszych rodzin. To jest ten bastion, którego nie możemy oddać. Nie możemy się poddać tej całej dyktaturze, która chce nam zniszczyć rodziny. Chce nam doprowadzić nasze rodziny do deprawacji, ale przede wszystkim chce, ażeby w naszych rodzinach nie było miejsca dla Chrystusa. Stąd też moja zachęta i serdeczny apel do was wszystkich, a w sposób szczególny do ojców rodzin, ażebyście wy, jako głowy swoich rodzin, ustąpili miejsce Chrystusowi. Ażebyście Go zaprosili do swoich domów i Jemu dali centralne miejsce. I ażebyście tego dokonali w sposób nie tylko wewnętrzny, swój duchowy, ale też i w sposób oficjalny, w zgromadzeniu całej rodziny, dokonując pięknego aktu intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa w rodzinie jako Króla Miłości, który stanie się głową waszej rodziny. A żebyście, jak święta rodzina potem, dzielili się z Panem Jezusem, Królem i głową waszą, wszelkimi waszymi troskami, biedami, wszelkimi trudnościami, ale również i radościami, ażeby Jego święty obraz był centralnym miejscem w waszym mieszkaniu, do którego zawsze będą podążały wasze spojrzenia. Któż nas najlepiej nauczy na przykład posłuszeństwa, jak nie Pan nasz Jezus Chrystus, który stał się posłusznym, który poddał siebie pod posłuszeństwo Józefa i Matki Bożej? Któż nas nauczy cierpliwego znoszenia bólu, przeciwności i krzyży, niż to właśnie serce Pana Jezusa, które przyjęło na siebie całą gorycz, ażeby nas odkupić. Poświęcił się Pan nasz Jezus Chrystus, dając się ukrzyżować, ażeby pokazać nam przykład, jak mamy znosić wszelkie niedogodności. Któż nas nauczy znosić braki, chociażby rzeczy materialnych, niż ten, który nie miał gdzie głowy skłonić, który dobrowolnie stał się ubogim, ażeby ukazać nam, jak mamy znosić nasze ubóstwo. Któż nas nauczy miłości, jak nie ten, który z miłości dla nas przyszedł na świat, stał się jednym z nas i za nas się ofiarował. Wiele możemy tutaj cnót przytaczać i wszystkie znajdziemy w Panu Jezusie. Spoglądajmy na Niego, zarówno rodzice, jak i dzieci, i starajmy się rzeczywiście naśladować Jego przykład. Jeżeli On będzie prawdziwie królem konkretnej rodziny, to przecież zdajemy sobie sprawę, że nawet jeżeli pojawią się jakieś sprzeczki, no bo z ludzkiej ułomności z całą pewnością się pojawią, ale zaraz spojrzymy na tego, który jest cichy i pokornego serca I postanowimy, że należy się pojednać, należy ustąpić, należy się przeprosić. Drodzy wierni, to jest niesamowity skarb. Ten skarb propagował ojciec Mateo, który przemierzał cały świat, głosząc właśnie tą intronizację Najświętszego Serca Pana Jezusa. Dzisiaj szczególnie apeluję do tego, żeby sięgnąć po jego przepiękną książkę Jezus Król Miłości, ażeby rzeczywiście zachwycić się tą miłością, którą Pan Jezus ma wobec nas wszystkich i wobec naszych rodzin. A zarazem patrząc na wiele przykładów niesamowitych owoców tego nabożeństwa, również podjąć tą samą decyzję, którą podjęły tysiące rodzin, oddając siebie pod panowanie Chrystusa i tam znajdując umocnienie i bezpieczeństwo i przede wszystkim prawdziwą przyjaźń. Na koniec tego kazania pozwólcie, że przytoczę jedną tylko historię podaną przez ojca Mateo w tej książce, ażeby zilustrować, jak wspaniałe owoce może przynieść nabożeństwo do właśnie Chrystusa Króla Miłości, który został intronizowany w pewnej rodzinie. Ojciec Mateo pisze: w początkach mych prac apostolskich dane mi było zaintronizować Najświętsze Serce w domu młodego małżeństwa. Byli to ludzie z klasy robotniczej. W sam dzień ślubu zapragnęli wprowadzić do swego domu Jezusa Króla. On będzie, mówili, najlepszym przyjacielem naszym po wszystkie dni. Po kilku latach ten sam robotnik wezwał mnie do poważnie chorej żony. Uboga izdebka, w której mieszkali, zdradzała wielką nędzę. Wszakże każdego uderzał piękny wizerunek Serca Jezusowego umieszczony na pierwszym i najbardziej widocznym miejscu, a bardziej jeszcze jakaś atmosfera wielkiego spokoju panująca w tym ubogim gniazdku rodzinnym. Po kilku słowach pokrzepienia i pociechy zapytałem chorej: czy czujesz się bardzo nieszczęśliwa, biedne dziecko? Nieszczęśliwa? Odpowiedziała tonem najwyższej wiary, z oczami błyszczącymi od gorączki. Nie, nie, mój ojcze, my nie jesteśmy nieszczęśliwi. Cierpieliśmy, to prawda, ale cierpieliśmy z Nim razem. Płakaliśmy, ale z Nim. Kiedy, ojcze, intronizowałeś Jezusa u nas, powiedziałeś nam, że On pocieszy nas we wszystkich troskach, że potrafi osłodzić wszelkie nasze cierpienia. Uczynił to, ojcze. I biorąc rękę łkającego męża, rzekła do niego: A ty co powiesz? Czy byliśmy nieszczęśliwi? On zaś, utkwiwszy oczy pełne łez w obraz serca Jezusowego, odpowiedział: My nieszczęśliwi? Ani pięciu minut. Cierpieliśmy dużo, tak, to nieuniknione, ale być nieszczęśliwym to rzecz całkiem inna. Nieszczęśliwym z Jezusem, z Królem i przyjacielem? Nigdy. Jezus zabrał mi moje kochanie, ma prawo do tego, niech się dzieje wola Jego, ale, według, ale niedługo wróci, by i mnie zabrać. Wówczas wszyscy troje będziemy szczęśliwi w niebie, jak szczęśliwi byliśmy tu, w tym biednym domku. Jakże to wspaniałe, jakże to wzniosłe. Ci prości ludzie potrafili zrozumieć wysoką filozofię Ewangelii, to znaczy różnicę, jaka istnieje między cierpieniem a nieszczęściem. Nie zadowolili się przyjęciem u siebie Pana. On stał się prawdziwie ich przyjacielem i powiernikiem. Skoro Pan nasz Jezus Chrystus dokonał tak niesamowitej przemiany w duszach tych, którzy Go przyjęli, tej konkretny, tego konkretnego małżeństwa, to dlaczego nie miałby dokonać tak wspaniałych cudów również i w naszych rodzinach? Wystarczy Go zaprosić i poważnie potraktować to zaproszenie, dać Mu miejsce centralne i pozwolić, ażeby On panował, bronił, wspomagał, pocieszał i przemieniał nasze serca. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.